Pragniemy Państwa bardzo serdecznie powitać na wyjątkowym spotkaniu z panem profesorem Janem Kopcewiczem. Bardzo serdecznie dziękuję, że promocję swojej książki chciał pan profesor, zechciał pan profesor zaprezentować właśnie w bibliotece.
Pan profesor Kopcewicz nie był pewny, czy rzecz się nadaje do druku i czy wydawnictwo będzie tym zainteresowane. Natomiast okazuje się, że rzecz jest znakomita.
Ja nie chciałem tego publikować, ale jednak ten drugi proces lustracyjny i tak dalej, okazana bezwzględność względem mnie, zdecydowała, że ja postanowiłem również stan wojenny przedstawić.
To nie jest tylko świadectwo osobiste pana profesora Kopcewicza, to nie jest tylko świadectwo historyczne dla dziejów naszej uczelni, ale to jest naprawdę rzecz, którą warto przeczytać z punktu widzenia też literackiego.
To jest jeden z najtrudniejszych momentów w życiu naszego uniwersytetu, ponieważ groziło nam, że po 40 latach bytności Uniwersytetu w Toruniu uniwersytet się z Torunia może wynieść.
Władze dbały o to, aby uniwersytet normalnie funkcjonował. Natomiast to, co się działo rzeczywiście w gabinecie rektora, to były przeogromne napięcia.
A te najważniejsze momenty i fakty to nie działy się gdzieś na ulicach czy gdzieś, tylko w zamkniętych, prawda, gabinetach ludzi, którzy decydowali, władz stanu wojennego i tak dalej, którzy decydowali o tym, co się działo. No i nasze uczestnictwo w tych rozmowach.
Sądzę, że w tej chwili pracownicy, powiedzmy to rektoratu, zupełnie nie byliby w stanie sobie wyobrazić tych napięć, które wtedy funkcjonowały.
No i dobrze byłoby, żeby studenci, na przykład młodzi ludzie, wiedzieli o tym, że przeżyliśmy coś takiego.